Gotowy, by odkryć nieograniczoną moc, która w tobie drzemie? Witamy w podróży transformacji i wzmocnienia, w której każde słowo rezonuje obietnicą nowej rzeczywistości. Dziś jesteśmy tutaj, aby na nowo odkryć nie tylko to, co jesteśmy w stanie osiągnąć, ale także to, na co naprawdę zasługujemy w istocie naszego istnienia. Poprzez ten portal możliwości odblokujemy ukryte skarby naszej świadomości i zdobędziemy splendor, który jest naszym boskim prawem. Każdy z nas jest rozszerzającym się wszechświatem, pulsującym nieograniczonym potencjałem. Wyruszając w tę podróż, pamiętaj, że nie chodzi tylko o osiąganie, ale o stawanie się, nie chodzi tylko o manifestowanie, ale także o uświadomienie sobie prawdziwej wielkości tego, kim możesz być. W tej przestrzeni każda myśl i intencja kładzie podwaliny pod budowanie życia swoich marzeń. W tym magicznym momencie zapraszam do głębokiego oddychania, uwolnienia się od więzów przeszłości i przyjęcia nieskończonej obfitości wszechświata. Z każdym oddechem dostroimy się do częstotliwości dobrobytu, zdrowia, miłości i spełnienia. To Twoja chwila, aby zabłysnąć, żyć pełnią życia i zamanifestować każde pragnienie swojego serca z krystaliczną czystością. Przygotuj się na kierowanie się głębokimi spostrzeżeniami i potężnymi afirmacjami, które przekształcą Twoje wibracje i wyrównają Twoją ścieżkę z gwiazdami. Za chwilę wypłyniemy na morze możliwości, gdzie każda fala przybliża nas do brzegu naszych największych marzeń. Obudźmy się razem do życia, w którym wszystko jest możliwe, a każdy krok przybliża nas do naszej prawdziwej istoty i wspaniałego przeznaczenia. Odkryj wszechświat osobistej transformacji, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Dzięki naszemu ekskluzywnemu dźwiękowi przeprogramowującemu umysł, zanurzysz się w 100 potężnych dekretach, które wprowadzą cię w spokojny sen, jednocześnie przeprogramowując twój podświadomy umysł. Wyeliminuj ograniczające przekonania i przerwij powtarzające się cykle wyzwań i frustracji, które uniemożliwiają ci osiągnięcie celów. Dostosowując swój sposób myślenia, zmieniasz postrzeganie siebie i swoich marzeń. Wszystko zaczyna się od silnego przekonania, że jesteś godny i zasługujesz na to, co najlepsze. Wiara w to, że zasługujesz na to, co najlepsze, to nie tylko sztuczka, to fundamentalna strategia zmiany przekonań, które ograniczają twój potencjał. Połącz się z nową częstotliwością wibracji, w której wierzysz, zasługujesz i stale otrzymujesz błogosławieństwa wszechświata.
Zalecamy słuchanie tego mentalnego przeprogramowania audio przez 21 kolejnych dni, zwłaszcza jeśli czujesz, że jeszcze nie w pełni rozpoznajesz swoją wartość. Jeśli pociąga cię ta wiedza i chcesz odkryć więcej takich potężnych modlitw, pomóż naszemu kanałowi się rozwijać, subskrybuj, polub, komentuj i udostępniaj ten film. W ten sposób pomożesz YouTube uświadomić sobie, że te treści są wartościowe i polecisz je wielu innym osobom. Jestem niezmiernie wdzięczny wszystkim, którzy przyczyniają się do uczynienia tego kanału wiodącym na świecie źródłem potężnych modlitw. Aby otrzymać to niesamowite błogosławieństwo, wpisz w komentarzach: jestem gotowy, aby przekształcić swoje życie w obfitość i radość. Podczas słuchania powtarzaj w myślach: zasługuję na to, co najlepsze. Zasługuję na szczęście. Zasługuję na spełnianie swoich marzeń. Oddychaj głęboko i zaakceptuj te słowa jako swoją nową prawdę. Zasypiaj z poczuciem szczęścia i obudź się do życia pełnego transformacji. Jesteś godny pełnego szczęścia i docenienia siebie. Pozwól sobie żyć w tej nowej rzeczywistości. Wyobraź sobie rzeczywistość, w której jesteś godny nieograniczonej obfitości. Tak, ty zasługujesz na doskonałe zdrowie, na odczuwanie miłości, która rezonuje od ludzi wokół ciebie i na umiejętność odwzajemnienia tej miłości. Zasługujesz na pracę, która nie jest tylko środkiem utrzymania, ale prawdziwym powołaniem, czymś, co wszechświat zdawał się zachować specjalnie dla ciebie. Wizualizuj siebie mieszkającego w domu swoich marzeń, prowadzącego samochód, o którym zawsze marzyłeś i zwiedzającego egzotyczne miejsca na całym świecie. Każde twoje życzenie ma moc materializacji, wnosząc do twojego życia ludzi, którzy nie tylko cię wspierają, ale także podnoszą na duchu i inspirują. Masz prawo cieszyć się wolnym czasem, być wyjątkowym w tym, co robisz i odnaleźć głęboki i trwały spokój. Zasługujesz na wszelkie uznanie, podziękowania i, co najważniejsze, docenienie każdej chwili swojego istnienia. Obfitość wokół ciebie jest tak ogromna, że pozwala ci nie tylko zaspokajać swoje potrzeby, ale także hojnie się nimi dzielić. Zasługujesz na to, by przezwyciężyć przeszłość, żyć w pełni teraźniejszością i patrzeć w przyszłość bez niepokoju. Zasługujesz na to, by wyznaczać sobie cele ze świadomością, że wszechświat spiskuje na twoją korzyść. Daj swojej rodzinie wszystko, o czym marzy, rozpocznij własny biznes, rozwijaj się w każdym możliwym kierunku. Zasługujesz na pełne konto bankowe, satysfakcjonujące relacje i spokój ducha. Poczuj się w zgodzie z obfitością wszechświata, z przepełnionym zdrowiem i ciałem, które regeneruje się i odmładza każdego dnia.
Zasługujesz na spokojne noce, pozytywne myśli, żywe emocje i wysoką częstotliwość, która łączy cię bezpośrednio z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Wykorzystaj prawo przyciągania na swoją korzyść, uśmiechaj się każdego dnia z pewnością, że lawina błogosławieństw jest w drodze. Spotykaj inspirujących ludzi, spełniaj swoje marzenia, manifestuj cuda i delektuj się każdym błogosławieństwem. Zasługujesz na radość, sukces i życie w otoczeniu niezwykłych ludzi. Zasługujesz na szczęście. To jest twoja prawda. To jest twoja rzeczywistość. Bez wątpienia zasługujesz na to, co najlepsze. Wyobraź sobie siebie we wszechświecie, w którym każde twoje życzenie odbija się echem jak wezwanie do nieskończoności, modlitwa, na którą odpowiada deszcz błogosławieństw. Nie tylko na to zasługujesz, ale twoim przeznaczeniem jest życie pełne inteligencji i mądrości, w którym boski głos nieustannie szepcze ci do ucha, kierując każdym twoim krokiem. Zasługujesz na tak przenikliwą intuicję, że zawsze wybieranie najlepszej ścieżki staje się częścią twojej natury. Zasługujesz na niezachwiane szczęście, niezależnie od okoliczności wokół ciebie. Wyobraź sobie siebie płynącego w obfitości wszechświata, gdzie każde twoje życzenie materializuje się przed twoimi oczami. Zasługujesz na szczęście tak pełne, że promieniuje ono na zewnątrz, podnosząc na duchu wszystkich wokół ciebie. Doceń siebie za to, kim naprawdę jesteś, istotą zasługującą na wszelkie bogactwa, jakie można sobie wyobrazić. Ciesz się doskonałym zdrowiem, poczuj obfitą miłość ludzi wokół ciebie i miej możliwość odwzajemnienia tej miłości zwielokrotnionej. Jesteś przeznaczony do najlepszej pracy, jaką kosmos może ci zaoferować, pracy, która nie jest tylko pracą, ale powołaniem, które spełnia i satysfakcjonuje twoją duszę. Wizualizuj siebie mieszkającego w domu swoich marzeń, prowadzącego samochód, o którym zawsze marzyłeś i zwiedzającego magiczne miejsca na całym świecie. Pozwól sobie uwierzyć, że każde z twoich życzeń się spełni, przynosząc ci wyjątkowych ludzi, którzy nie tylko cię wspierają, ale także zachęcają do rozwoju i ewolucji. Ciesz się wolnym czasem, w którym możesz naprawdę docenić i wchłonąć wspaniałość życia. Jesteś najlepszy w tym, co robisz i zasługujesz na uznanie i wdzięczność wszystkich wokół ciebie. Żyj życiem tak bogatym, że twoja obfitość się przelewa, pozwalając ci hojnie dzielić się z innymi. Zasługujesz na wszystkie dobre rzeczy w życiu, długowieczność pełną osiągnięć i spełnienia. Uwolnij się od przeszłości i żyj intensywnie teraźniejszością, uwalniając się od niepokoju i niepewności przyszłości. Podążaj za swoimi celami i pozwól wszechświatowi zaaranżować ścieżkę.
Daj swojej rodzinie wszystko, o czym marzyła, załóż własną firmę i prosperuj w dostatku. Wzbogacaj się, nie tylko materialnie, ale także w pokoju i szczęściu. Kup wszystko, czego zawsze pragnąłeś, zsynchronizuj się z obfitością wszechświata i uzdrów swoje ciało, pozwalając dobremu samopoczuciu przepływać przez każdą komórkę. Zasługujesz na spokojny sen, pozytywne myśli i emocje, które podniosą twoje wibracje do poziomu twoich najwyższych marzeń. Wykorzystaj prawo przyciągania na swoją korzyść i uśmiechaj się każdego dnia, wiedząc, że lawina błogosławieństw jest w drodze. Spotykaj niesamowitych ludzi, spełniaj wszystkie swoje marzenia i manifestuj cuda. Zasługujesz na uśmiech, radość i osiągnięcie wszystkich swoich celów. Zasługujesz na to, by otaczać się niezwykłymi ludźmi, mieć jasne i promienne życie. Zasługujesz, bez cienia wątpliwości, na wszystko, co najlepsze. Wyobraź sobie rzeczywistość, w której jesteś ucieleśnieniem wartości, w której każdy szept losu potwierdza, że jesteś godny wszystkich dobrych rzeczy, które życie ma do zaoferowania. Nie tylko pragniesz, ale przyciągasz, nie tylko marzysz, ale realizujesz. Tutaj, we wszechświecie nieskończonych możliwości, jesteś panem swojej podróży, wyposażonym w nieomylną intuicję, aby zawsze dokonywać najmądrzejszych wyborów. Jesteś godny pełni szczęścia, radości, która nie zależy od okoliczności, ale płynie z niewyczerpanego wewnętrznego źródła. Zasługujesz na to, by iść ramię w ramię z obfitością, zsynchronizowany z pulsującym rytmem wszechświata, biorąc w posiadanie każde pragnienie, które twoje serce odważy się wyobrazić. Wizualizuj siebie otoczonego miłością ludzi, doskonałym zdrowiem i życiem zawodowym, które nie tylko stawia przed tobą wyzwania, ale także cię dopełnia. Wyobraź sobie, że budzisz się w domu swoich marzeń, prowadzisz samochód, o którym zawsze marzyłeś i podróżujesz do miejsc, które wzbogacają twoją duszę i poszerzają twoją wizję świata. Każde twoje życzenie materializuje się, przynosząc ze sobą wyjątkowych ludzi, którzy nie tylko cię wspierają, ale zachęcają do rozwoju i prosperowania. Masz luksus czasu, aby nie tylko cieszyć się tą obfitością, ale być najlepszym w tym, co robisz, promieniując szczęściem i spokojem, które przenikają twoje istnienie. Jesteś godny uznania i wdzięczności, głębokiego doceniania życia i dzielenia się swoim bogactwem z innymi. Twoje życie jest mozaiką osiągnięć i ciągłej satysfakcji, gdzie każda chwila jest odzwierciedleniem Twojej zdolności do pozostawienia przeszłości za sobą i intensywnego życia w teraźniejszości, wolnej od lęków i niepewności co do przyszłości.
Wyobraź sobie, że wyznaczasz sobie cele z przekonaniem, że wszechświat dba o wszystko, zapewniając twojej rodzinie wszystko, o czym marzyła. Twoim przeznaczeniem jest prosperowanie we własnym biznesie, gromadzenie bogactwa w obfitości oraz bycie kochanym i cenionym przez swoją firmę. Jesteś architektem swojego zdrowia, regenerując swoje ciało i pozwalając dobremu samopoczuciu przepływać przez wszystkie komórki. Twój sen jest spokojny i regenerujący, twoje myśli są konsekwentnie pozytywne, a twoje emocje podnoszą twoje wibracje do poziomu twoich najgłębszych pragnień. Używasz prawa przyciągania na swoją korzyść, uśmiechając się każdego dnia z pewnością, że lawina błogosławieństw jest w drodze. Spotykasz fantastycznych ludzi, spełniasz wszystkie swoje marzenia, manifestujesz cuda i cieszysz się każdą sekundą tego wspaniałego doświadczenia zwanego życiem. Jesteś istotą światła, zasługującą na radość i zdolną do osiągnięcia wszystkich swoich celów. Jesteś czystym szczęściem, otoczony niesamowitymi ludźmi, obdarzony inteligencją i mądrością, prowadzony głosem Boga na każdym kroku. W tym świecie, na który nieskończenie zasługujesz, każdy aspekt twojego życia jest odzwierciedleniem tej prawdy. Zasługujesz na to wszystko i wiele więcej, ponieważ jesteś naprawdę wspaniały. Wyobraź sobie siebie jako mistrza swojego wszechświata, gdzie każdy dzień jest czystym płótnem, a ty masz pędzel do tworzenia chwil czystej radości i zadowolenia. Prawo przyciągania działa na twoją korzyść, zamieniając każdą pozytywną myśl w namacalną rzeczywistość. Każdy twój uśmiech jest zaproszeniem dla niezliczonych błogosławieństw, które pojawią się na twojej drodze. Twoim przeznaczeniem są spotkania z niezwykłymi ludźmi, którzy wzbogacą twoją podróż i podzielą się wizjami nowych i ekscytujących światów. Nie tylko osiągniesz swoje marzenia, ale także zamanifestujesz cuda, które sprawią, że każdy nowy dzień będzie świadectwem twojej mocy i kreatywności, a każda chwila radości przypomni ci, że jesteś nieograniczoną istotą, zdolną do osiągnięcia każdego wyznaczonego celu. Jesteś nasycony mądrością, która jest tak stara jak czas i przenikliwą inteligencją, która widzi poza pozorami. Boski głos, który prowadzi twoją duszę, jest zawsze po twojej stronie, oferując ci słowa zachęty i prowadząc cię jasnymi intuicjami, pozwalając ci zawsze dokonywać najlepszych wyborów. W świecie, w którym jesteś całkowicie niezależny od okoliczności zewnętrznych, twoje szczęście i dobrobyt są nie tylko możliwe, ale i gwarantowane. Tańczysz w rytm wszechświatowej obfitości, a z każdym krokiem domagasz się wszystkiego, co jest twoim boskim prawem, pełni szczęścia, nienagannego zdrowia, bezwarunkowej miłości od otaczających cię osób i zdolności do odwzajemnienia tej miłości w równym stopniu.
Zasługujesz na karierę, która nie tylko stanowi wyzwanie, ale także głęboko satysfakcjonuje, pracując nad czymś, co rezonuje z Twoim najgłębszym celem. Twój dom jest schronieniem Twoich marzeń, a środki transportu są tak szybkie i wygodne, jak zawsze chciałeś. Twoje podróże są pełne odkryć i przygód, otwierając nowe horyzonty i poszerzając wiedzę o świecie. Wszystkie Twoje życzenia spełniają się z zaskakującą łatwością, wspierane przez wyjątkowych ludzi, którzy napędzają Twój rozwój i sukces. Czas jest Twoim przyjacielem, pozwalając Ci cieszyć się każdym błogosławieństwem, jakie oferuje Ci życie. Jesteś najlepszy w tym, co robisz, promieniując sukcesem i przyciągając powszechne uznanie i wdzięczność. Korzystasz z życia w pełni, obejmując każdą chwilę wdzięcznym sercem. Obfitość, którą otrzymujesz, jest tak ogromna, że dzielisz się nią hojnie, wzbogacając życie innych. Żyjesz długo i satysfakcjonująco, pozostawiając po sobie dziedzictwo osiągnięć i szczęścia. Zostawiasz za sobą cienie przeszłości i żyjesz w tętniącej życiem teraźniejszości, w której jedyną pewnością jest ciągłe szczęście. Przekraczasz niepokój i niepewność przyszłości, mając pewność, że możesz kształtować swoje życie zgodnie z najgłębszymi pragnieniami. Jesteś siłą natury, istotą światła i miłości, nawigującą życie z pewnością, że wszystko, czego pragniesz, jest w twoim zasięgu. Jesteś ucieleśnieniem radości i spełnienia. Zasługujesz na to wszystko i nieskończenie więcej, ponieważ jesteś niezwykły. Wyruszając w tę podróż samopoznania i spełnienia, pamiętaj, że każda myśl, którą zdecydujesz się kultywować i każde działanie, które podejmiesz, kształtuje nie tylko twoje przeznaczenie, ale także wszechświat wokół ciebie. Poprzez prawo przyciągania, twoje życie odzwierciedla przekonania, które trzymasz w swoim sercu. Więc zdecyduj się wierzyć w to, co najlepsze, oczekuj tego, co najlepsze, a w konsekwencji otrzymuj to, co najlepsze. Jesteś architektem swojej własnej rzeczywistości, zdolnym do budowania mostów do swoich marzeń za pomocą narzędzi wdzięczności, miłości i pozytywności. Przyjmując ten sposób myślenia, nie tylko poprawisz swoje życie, ale także staniesz się źródłem inspiracji i światła dla otaczających cię osób. Bądź przykładem, że dzięki pozytywnemu myśleniu i świadomym działaniom cuda są nie tylko możliwe, ale i nieuniknione. Właśnie teraz, gdy stoisz w obliczu nieskończonych możliwości i obfitości wyborów, podejmij zobowiązanie wobec siebie, aby dążyć do tego, co naprawdę porusza twoją duszę. Niech każdy nowy dzień będzie okazją do rozwoju, nauki i wkładu. Z każdym oddechem potwierdzaj swoje zaangażowanie w swoje szczęście i dobrobyt innych, wiedząc, że robiąc to, naprawdę żyjesz w harmonii z wszechświatem.
Wreszcie, jeśli ten film rezonował z Tobą, jeśli znalazłeś wartość w udostępnionych słowach i chcesz szerzyć to przesłanie nadziei i wzmocnienia, nie wahaj się udostępnić go znajomym, rodzinie i sieciom społecznościowym. Wspólnie zainspirujmy więcej osób do odkrycia mocy, która drzemie w każdym z nas, aby stworzyć życie pełne celu, radości i obfitości. Udostępnij to teraz i bądź katalizatorem zmian na świecie. Otwórz swoje serce na nieskończoność i niech każdy Twój krok będzie tańcem z przeznaczeniem, tkającym złoty gobelin Twoich najcenniejszych marzeń.